Cześć, witam Was gorąco w filmiku z mojej ulubionej serii na YouTube, czyli Projekt Denko. Dzisiaj zużycia z lutego, aż po prostu nie wierzę, że już jest koniec lutego, dlatego że no po prostu jak wymawiam słowo luty, to aż mi dziwnie w ustach. I dzisiaj mam ze sobą oczywiście jak zwykle moją standardową torbę. I tutaj jest tak średnio dużo produktów. Jakoś tak luty nie obfitował w zużycia. Może dlatego, że jeszcze jest tydzień do końca miesiąca, ale... Znaczy może nawet nie cały tydzień, bo dzisiaj jest chyba 24 już, a luty ma 29 dni. Ale ja w weekend mam zajęcia i wracam już do szkoły, więc no stwierdziłam, że dzisiaj jest najlepsza data na nagrywanie. I na pierwszy ogień idzie maseczka. Maseczka babuszki Agafii, to jest ta wszystkim chyba dobrze znana na mleku łosia odmładzająca. Bardzo rozsławiona na YouTubie, bardzo zachwalana. Ja uważam, że jest to bardzo, bardzo, bardzo przeciętna maseczka. W sumie ja się nią nie zachwycam, dlatego że nie mam czym. Kupiłam sobie wszystkie te maseczki, żeby sobie je wypróbować. Akurat te skończyłam, bo kupiłam ją jako pierwszą, a teraz kupiłam sobie cały arsenał innych, więc sobie zrobimy albo porównanie tutaj na YouTubie, albo na blogu, ale to wiecie, musicie mi dać kilka tygodni na przetestowanie tego. Jeżeli chodzi o tę maseczkę, to jak dla mnie taka no średnia była jako maseczka, bo właściwie nic większego nie robiła, ani za specjalnie nie nawilżała skóry, ani nie łagodziła. No właściwie nic nie robiła tak naprawdę, więc ja troszkę nie rozumiem zachwytów, może moja skóra jest zbyt wymagająca. Natomiast była fajna, była taka kremowa i była fajna do mieszania właśnie jej z tym takim peelingiem ryżowym, ryżowo-owsianym, jaki orkiszowym, ryżowo-orkiszowym, jaki mam z Kalai. Więc to było w porządku pod tym względem. Znowu Batiste się pojawia, tym razem wersja Light and Blonde. Tata mi zaczął ją podkradać, więc się szybciej skończyła. No po prostu teraz tata sobie na szczęście kupił swój suchy szampon, więc sobie swój używa. Bo po prostu nie wiem, jakbym wyrobiła z tym kupowaniem. No bo po prostu jak tata się wkręcił w te suche szampony, to mi takie pozużywał. Jeżeli chodzi o tę wersję, to muszę Wam powiedzieć, że jak dla mnie szału nie ma, oczywiście ma jakiś taki złotawy kolor, ale na moich włosach to i tak właściwie nie było go widać, bo ja jestem naturalną blondynką, więc w sumie tak go kupiłam bardziej dla sprawdzenia, czy on jest fajny. Natomiast jeżeli chodzi o jakąś jego moc, taką odświeżania, to wydaje mi się, że jest o wiele słabszy od tych zwykłych szamponów. Krem nawilżający z Norela to jest Hyaluron Plus, hialuronowy krem aktywnie nawilżający. To była próbeczka taka 25 ml i powiem Wam, że no można było to spokojnie przetestować, bo to jednak połowa normalnego kremu. Bardzo fajny krem, właśnie taki nawilżający, ale nie jakiś taki przetłuszczający. Powiem Wam, że nawet dawał radę pod makijażem przy mojej skórze, która nienawidzi kremu. Jeżeli chodzi o nakładanie kremu pod podkład, to ten jakoś tak dawał radę, chociaż też nie był jakiś rewelacyjny, ale był lepszy niż większość kremów, które nakładam pod podkład. Był całkiem naprawdę fajny, szybko się wchłaniał, zostawiał taką fajną, nawilżoną, miękką skórę i nie mam mu nic do zarzucenia. Kolejna rzecz to jest Love Me Green i to jest taki peeling do twarzy. On miał takie drobinki, naprawdę delikatne, drobne. Przy mojej naczynkowej skórze właściwie Powiedziałabym, że krzywdy nie robiły, dlatego że tak naprawdę one były tylko wyczuwalne na początku złuszczania, kiedy robiliśmy masaż, a potem już właściwie ich nie było czuć, jakby tak uciekały spod palców. Skład miał niby naturalny, ale powiem Wam szczerze, że nie wiem, co on miał w środku, bo się pienił jak szalony. Jak nawet na taki produkt, który SLS-ów nie ma, to się pienił aż zanadto, bym powiedziała. I ogólnie powiedziałabym, że on mocno przesusza, dlatego że już pod koniec używania stwierdziłam, że go wykończę na skórę i moja skóra się komfortowo po nim nie czuła, a jak wiecie, moja skóra <laughs> wymagająca nie jest, więc jak moja skóra wymaga nawilżenia po jakimś produkcie, to znaczy, że on musi być bardzo, bardzo, bardzo mocno wysuszający, więc tym bardziej się dziwię, że robi tak produkt naturalny. Nie wrócę do niego, chociaż ogólnie mi się całkiem przyjemnie z niego korzystało, ale jeżeli robi takie świrusy, no to dziękuję. I tutaj kolejny produkt to jest Rival de Loop, to jest krem nawilżający na dzień. Ja go kupiłam ze względu na to, że gdzieś widziałam go kiedyś na blogu, że ktoś go poleca, a on kosztował w Rossmannie na minus 40% na pielęgnację twarzy 4,70, więc grosze. I tutaj właśnie go zużyłam, chociaż powiem Wam szczerze, że tak naprawdę zużyłam około 1/3 na twarz. To chyba był troszkę zbyt agresywny krem dla mnie. Nawilżał skórę, był taki lekki, szybko się wchłaniał. Natomiast mam wrażenie, że moja skóra się tak trochę czuła niepewnie po nim, tak można powiedzieć, że trochę ją tak drażnił, więc na pewno do niego nie wrócę. Resztę wykorzystałam na ciało, żeby po prostu się nie zmarnował. Kolejna rzecz to jest olej z orzechów włoskich, mój ulubiony olej do olejowania włosów. One są jeszcze na tygodniu azjatyckim, który już tam jakieś resztki są w Biedronce, więc jeżeli szukacie ciągle swojego ideału, jeżeli chodzi o olej do włosów, to spróbujcie tego, bo on kosztuje 7 zł, a jest rewelacyjny, świetnie dociąża, świetnie nawilża, naprawdę jest moim ulubionym olejem i teraz on występuje w butelce szklanej, więc ja mam oczywiście kupiony, bo oczywiście musiałam sobie zrobić zapas. I kolejna rzecz, tutaj Wam pokażę na przykład Natury peeling myjący z pomarańczą. Wszystkim doskonale znany peeling. Lubię go, kupiłam go w Biedronce za 2 zł, więc żal było nie wziąć. Kupiłam sobie dwie sztuki, akurat ta wersja pomarańczowa taka średnia. Mimo że mi pomarańcza w ogóle nie przeszkadza w kosmetykach, to ta była taka trochę, można powiedzieć, chemiczna, taka trochę średnio ładna, ale oczywiście go zużyłam. I następna rzecz to jest masełko z The Body Shop, takie małe 50 ml. To była wersja taka o zapachu maku, ona się nazywała Smoky Poppy i powiem Wam, że zapach był bardzo ciekawy, dlatego że to było dla mnie połączenie takiego kremu Nivea z pieprzem. Bardzo specyficzny zapach, ale przy okazji bardzo ładny. Oczywiście masełko też samo w sobie bardzo w porządku, bo nawilżało skórę, miało zbitą, gęstą konsystencję i naprawdę mi się go przyjemnie używało, starczyło mi na jakiś czas. Chociaż te masła są takie dosyć gęste, że ciężko się je rozsmarowuje na skórze i przez to trzeba go zużyć całkiem dużo.
Zatem ja go bardziej szczędziłam ze względu na to, że właśnie ten zapach był taki ciekawy. I kolejna rzecz to jest Enklare All For You regenerujące serum. I to było serum z Shiny Boxa. Właśnie w Shiny Boxie miało swoją premierę, dlatego że Enklare głównie produkowało mydła naturalne do ogólnie mycia się. I jeżeli chodzi o to serum, to ja bardzo się zajarałam, że ono jest, bo kosztuje 79 zł, więc myślę, o, muszę być coś fajnego, naturalne, wiecie, no super. Schowałam je do lodówki, dlatego że jest to produkt lodówkowy i po prostu porażka. To jest wielka porażka, nie chciałabym tego serum za złotówkę, a co dopiero za 79 zł. To było serum takie żelowe, ono było przyjemne w stosowaniu pod tym względem, że było chłodne, bo było z lodówki. W dodatku miało taki trochę miętowy zapach, więc troszkę chłodziło, ale potem już na twarzy nie robiło nic. Lepiło się strasznie, w ogóle się rolowało w każdym możliwym połączeniu. Czy to właśnie z jakimś kremem, jakimś olejem, jakimś serum, zawsze się rolowało i było straszne, było lepkie na twarzy, ściągało całą skórę tak nieprzyjemnie. W ogóle jak dla mnie to jest taki bubel, że no po prostu ja tego nie wykorzystałam. Zużyłam trochę, a potem wycisnęłam już do, wiecie, do zlewu, żeby to ściekło sobie, bo po prostu no, no, no. BeBeauty płyn micelarny nawilżający, tutaj jeszcze widać stara szata graficzna. Całkiem lubię ten płyn micelarny, teraz go nie mam, dlatego że już troszkę za dużo go używałam i mam wrażenie, że już tak trochę gorzej na niego reaguję, ale myślę, że w przyszłości do niego wrócę, bo jest tani i dobry i nic złego mi właściwie nie robił, ale teraz mam inne płyny micelarne, więc najpierw oczywiście je zużyję. I teraz żel Balea, czyli coś, co jest wszędzie chwalone nadal na YouTubie. Ja już w ogóle nie rozumiem zachwytów nad Baleą, bo ona była fajna 4 lata temu, kiedy rzeczywiście te żele pachniały przepięknie i się zapach utrzymywał wszędzie. Po prostu jak ja się wykąpałam, to po prostu na pół domu było czuć zapach tego żelu, teraz już właściwie w ogóle nie czuć. Ta wersja z maliną i trawą cytrynową, ona pachniała w opakowaniu całkiem ładnie, powiedziałabym, że rzeczywiście taka malina z trawą cytrynową, ale w kąpieli to powstawał bardzo brzydki zapach w połączeniu z wodą, taki chemiczny, taki powiedziałabym, że chemiczny, brzydki zapach kosmetyku. Nie było w ogóle maliny, w ogóle trawy cytrynowej, więc ja zużyję te żele z Balei i raczej już do nich wracać nie będę. Bardziej będę się kierować w stronę Alverde, bo te żele z Alverde o wiele bardziej mi odpowiadają. I tutaj mam już takie jakieś ostatnie rzeczy, bo tak jak mówię, to nie jest zbyt długie denko. Bandi, tutaj takie serum do rzęs i brwi. Dostałam je kiedyś od Bandi, bo oni wysyłali swoim takim testerkom jakieś takie prezenty i właśnie to serum tam było. Ono się nazywa Gold Philosophy i mamy dwie części, takie serum z takim, wiecie, no dzióbkiem, takim małym pędzeleczkiem, a drugie jest z grzebykiem, można go używać, wiecie, do brwi, rzęs i w ogóle efektów nie dawało żadnych. Żadnych efektów, nic nie zauważyłam, żeby moje rzęsy ani były pogrubione, ani mocniejsze, ani szybciej rosły. No nic, nic nie robiło, a drogie to jest troszkę, więc No cóż. I ostatni kosmetyk, jeżeli chodzi o kosmetyki, to jest takie maleństwo. To jest taki olejek, serum do włosów, do końcówek włosów Schwarzkopf BC Oil Miracle i to był Light Finishing Treatment. I to było akurat takie maleństwo 5 ml. Ja to zabierałam ze sobą na wyjazdy, no bo to było łatwo ze sobą zabrać, bo takie małe. Natomiast jeżeli chodzi o właściwości, to powiedziałabym, że takie po prostu zwykłe serum do włosów. Nie kupiłabym go, bo pewnie droższe jest niż inne sera. I teraz oczywiście na koniec woski. Zacznijmy od Wedding Day, który podobno jest wielkim śmierdzielem. Wiem, że bardzo dużo osób go nie lubi. Natomiast ja uważam, że jest to wosk całkiem przyjemny, jeżeli mamy taki duży bardzo pokój na przykład, albo mamy taki otwarte mieszkanie albo otwarty dom, że on jest taki, wiecie, bardzo przestrzenny i ten zapach się tak rozniesie, wiecie, na większą powierzchnię, bo normalnie w małym pokoju dusi. Ja mam 21 metrów kwadratowych i on mnie tak troszkę dusił, jeżeli chodzi o intensywność. I jeżeli chodzi o ten zapach, to jest niby mieszanka kwiatowo-owocowa. Myślę, że to jest bardzo dobra nazwa, dlatego że tutaj czuć trochę kwiatów, ale nie do końca, bo potem przy dłuższym paleniu czuć trochę takich owoców. Zupełnie nie wiemy, jakie to są owoce, jakie kwiaty, ale jakaś tam mieszanka jest. Gingerbread Maple, czyli taki pierniczek. Piernik, jak dla mnie właśnie zapach piernika z taką imbirową nutą. On nie był do końca taki słodziutki, miał w sobie trochę właśnie tego piernika, ale miał też w sobie takiego imbiru, cytryny, czegoś takiego bardziej rześkiego. Bardzo mi się ten zapach podobał i to był jeden chyba z moich faworytów, jeżeli chodzi o Yankee Candle. Kolejny to jest Black Coconut i to jest zapach taki, powiedziałabym, że już bardziej wieczorowy. On jest taki trochę perfumowy, więc jeżeli lubicie perfumy kokosowe, to myślę, że raczej przypadnie Wam do gustu. Ja opisywałam go na blogu właśnie w jakiejś tam nocy takiej zbiorczej i on mi właśnie przypomniał takiego, wiecie, drinka z palemką, jakimś morze, gorąco, jest upał, skwar się leje z nieba i właśnie to było coś takiego. On ma w sobie taką bardzo, bardzo, bardzo delikatną nutę męską, więc on może też mężczyznom przypaść do gustu. Candy Cane Lane i tutaj jest kolor wosku czerwony, ogólnie jakiś taki pierniczek jest na obrazku, a w ogóle to nie jest świąteczny zapach, w ogóle nie jest świąteczny ani zimowy, bo to jest zapach dla mnie tik-taków, tik-taków miętowych, więc to jest taki miętowy zapach z delikatną nutą ciasteczka jakiegoś, ale to jest naprawdę, wiecie, taki dziwny ten zapach, tak nie do końca mi przypasował, bo tak, wiecie, miałam takie trochę zgrzyty w mózgu, że tu jest czerwony wosk, jakiś taki pierniczek świąteczny na obrazku, a ja czuję tik-taki. I ostatni to jest Season of Peace. I Season of Peace to jest taki zapach, już powiedziałabym, że no z tych świeżych, praniowych, jeżeli lubicie właśnie takie świeże zapachy typu właśnie jakieś soft blanket, fluffy towels, clean cotton, to on jest dla Was, bo on jest taki właśnie świeży, trochę miętowy, ma delikatną, bardzo delikatną nutę paczuli w sobie, taką słodszą. I jak dla mnie był całkiem ładny, ale też nie porywający, dlatego że ja nie przypadam za takimi woskami. Dobra, i to jest wszystko. Moje denko dosyć krótkie, ale mam nadzieję, że w marcu będzie dłuższe. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was gorąco i zapraszam do subskrypcji. No i tyle. Pa, pa!